W imieniu firmy KSP, nowego promotora serii ROTAX, w osobie Andrzeja Surmacza, Łukasza Kamińskiego, bardzo serdecznie witam wszystkich na naszej pierwszej tegorocznej rundzie. Jesteśmy bardzo szczęśliwi, że możemy Was gościć.
Uważam, że pogoda to była tak naprawdę wyborna, bo tydzień temu tak naprawdę w Zielonej Górze padał śnieg. Drżałem, czy się zawody odbędą, ale udało się bez większych problemów, bez żadnych wypadków. Pogoda była naprawdę wyśmienita. Musimy jeszcze niektóre szczegóły tak naprawdę dopracować, bo wiadomo, że poziom musi iść w górę, nie w dół, tylko w górę. No w zasadzie to, co zaplanowaliśmy, to zostało zrealizowane. Zapraszam na kolejną rundę do Bydgoszczy.